Słuchacie Finansów od drugiej strony, waszego podcastu o przestępczości finansowej. Mówi do Was Szymon Matczak W dzisiejszym odcinku omówimy działanie tak zwanej rosyjskiej floty cieni, czyli sposobu Kremla na obejście zachodnich sankcji na węglowodory i finansowania wojny na Ukrainie.
i Paweł Wiliński.
Czym jest flota cieni? Jak można ją scharakteryzować? W jaki sposób przyczynia się do napędzania rosyjskiej machiny wojennej? Jak z nią skutecznie walczyć? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań poznacie w dzisiejszym odcinku Finansów od drugiej strony. Serdecznie zapraszamy.
czternastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Unia Europejska ogłosiła wprowadzenie siedemnastego pakietu sankcji na Federację Rosyjską w związku z konfliktem na Ukrainie. Jednym z istotniejszych założeń tego pakietu jest objęcie sankcjami stu osiemdziesięciu dziewięciu statków należących do tak zwanej rosyjskiej floty cieni. Czym jest właściwie ta flota cieni?
Sam termin flota cieni, używany zamiennie z terminami szara flota czy też ciemna flota, spopularyzował się od momentu objęcia sankcjami rosyjskich surowców energetycznych w postaci węglowodorów i intensywnych prób obejścia tych sankcji przez Kreml. Terminów tych w różnych znaczeniach używali politycy i dziennikarze, co utrudniało wypracowanie jednolitej definicji tego zjawiska. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Międzynarodowa Organizacja Morska na potrzeby swojej rezolucji zdefiniowała omawiane pojęcie. Według nich flota cieni, czy też ciemna flota, odnosi się do statków biorących udział w nielegalnych operacjach w celu obejścia sankcji, uchylenia się od przestrzegania przepisów bezpieczeństwa, ochrony środowiska, uniknięcia kosztów ubezpieczenia lub podejmowania innych nielegalnych działań. I działania te mogą obejmować prowadzenie niebezpiecznych operacji, które nie są zgodne z międzynarodowymi przepisami oraz ugruntowanymi i rygorystycznymi standardami branżowymi, celowym unikaniem inspekcji państwa bandery i państwa portu, brak odpowiedniego ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej lub innego zabezpieczenia finansowego, celowego unikania kontroli lub inspekcji handlowych, brak działania zgodnie z przejrzystą polityką ładu korporacyjnego, która zapewnia dobrobyt i bezpieczeństwo osób na pokładzie oraz ochronę środowiska morskiego, lub celowe podejmowanie środków w celu uniknięcia wykrycia statków, takie jak wyłączenie transmisji A I S, to jest automatyczny system identyfikacji, lub L R I T, czyli systemu identyfikacji i śledzenia dalekiego zasięgu, lub ukrywanie rzeczywistej tożsamości statku, gdy nie ma uzasadnionych obaw dotyczących bezpieczeństwa lub ochrony wystarczających do uzasadnienia takiego działania. Definicja ta jednak jest dosyć zero-jedynkowa i skupia się na udowodnionych nielegalnych praktykach. W przypadku rosyjskiej floty cieni możemy dostrzec dużo więcej odcieni szarości poprzez kompleksowość sposobu obchodzenia sankcji i korzystania z wspomnianej floty.
Myślę, że ciekawie do tematu podeszli eksperci z firmy Windward, zajmującej się między innymi zarządzaniem ryzykiem w branży morskiej. Rozróżnili oni trzy poziomy definicji statków. Pierwszy, tak zwany Cleared Fleet, czyli czystą flotę, nie wykazującą żadnego podejrzanego zachowania. Drugi, Grey Fleet, czyli szarą flotę. To rewoluowało niedawno, bo praktycznie tuż po wybuchu wojny ukraińsko-rosyjskiej.
Wtedy to utworzyły się firmy w państwach nieobjętych sankcjami, które przejęły własność statków powiązanych z Rosją. Działania te mają na celu ukrycie pochodzenia i własności statków ze skomplikowanymi strukturami oraz sprawiać wrażenie przestrzegających prawa nieobjętych sankcjami. Statki z tej grupy często też zmieniają bandery, pod jakimi pływają. Ostatnim poziomem jest Dark Fleet, czyli flota ciemna, która bezpośrednio ukrywa swoją aktywność za pomocą wyłączenia wspomnianych wcześniej transponderów A I S i L R I T. Świadomie ucieka się też do oszukańczych, nielegalnych praktyk, takich jak manipulowanie tożsamością i lokalizacją, czy też wyłącza oświetlenie na jednostkach, aby ukryć swoje położenie. Czy jest jeszcze coś bezpośrednio charakteryzującego rosyjską flotę cieni?
Oczywiście, sama flota jest naprawdę duża. Ciężko podać jej rzeczywistą liczbę, ale w zależności od źródeł szacuje się jej liczebność od sześciuset do tysiąca trzystu jednostek. W stosunku do niej można także konkretnie odnieść się do zagmatwanej struktury własności statków. Zgodnie z informacjami przedstawionymi przez Polski Instytut Spraw Międzynarodowych, Rosjanie wykorzystują do rejestracji jednostek najczęściej firmy z Bliskiego Wschodu i Azji oraz wykorzystują spedytorów z siedzibami w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, Chinach oraz Turcji. Co ciekawe, również korzystają z firm zarejestrowanych w państwach Unii Europejskiej, a konkretnie w Grecji oraz na Cyprze i Malcie. Statki te bardzo często zmieniają też nazwy i bandery. Jeżeli chodzi o nie, to do najczęściej wykorzystywanych należą bandery Panamy, Liberii, Gabonu i Wysp Marshalla. Bardzo ważnym aspektem w całej historii jest też wiek jednostek zaangażowanych w omawiany proceder. Wykorzystywane są głównie jednostki mające więcej niż piętnaście lat, które stanowią osiemdziesiąt trzy procent składu floty. Proceder skupowania starych statków jest tak intensywny, że tankowce mające więcej niż piętnaście lat stały się praktycznie niedostępne na rynku, a ich cena wzrosła ponad sto dwadzieścia procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Fakt ten jest na tyle istotny, że warto go nieco rozwinąć. Jednostki wykorzystywane do obchodzenia sankcji są bardzo mocno wyeksploatowane, nie przechodzą regularnej konserwacji czy napraw. Średni czas użytkowania takiego tankowca to dwadzieścia lat. Sprawia to, że ryzyko awarii i katastrofy z udziałem statku przewożącego rosyjską ropę jest naprawdę wysokie, a skutki ekologiczne i środowiskowe takiego wypadku mogą być naprawdę opłakane. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że wykorzystanie jednostek morskich do nielegalnych praktyk nie jest totalną nowością powstałą wskutek trwającej wojny na Ukrainie. Jednak po raz pierwszy mamy do czynienia ze zjawiskiem na aż tak ogromną skalę. Jakie kraje stosują podobne praktyki? Myślę, że warto to doprecyzować dla naszych słuchaczy.
Podobną flotę cieni stworzył Iran z dokładnie tego samego powodu co Rosja, czyli w celu obejścia sankcji. Dochody z jej działalności finansowały między innymi irański program nuklearny. Wydolność floty była na tyle duża, że Iran był w stanie eksportować ponad dwa przecinek dwa miliony baryłek ropy dziennie aż do sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Później sankcje systematycznie zaostrzano, aby ograniczyć skuteczność działania irańskich jednostek. Podobne praktyki stosowała również Wenezuela. Nieco osobnym, ale ciekawym przykładem wykorzystania floty do nielegalnej aktywności jest Korea Północna.
W jej przypadku nie do końca możemy mówić o charakterystyce działania floty cieni, ale o wykorzystaniu jednostek handlowych oraz wojskowych do przemytu broni i narkotyków, choćby przypadek statku Pongsu, zatrzymanego u wybrzeża Australii ze stu dwudziestoma pięcioma kilogramami heroiny na pokładzie. Historia powiązana z Koreą Północną zawiera też polski akcent w postaci spółki Hopol, czyli Koreańsko-Polskiego Towarzystwa Żeglugowego Hopol, działającego w Gdyni aż do dwa tysiące osiemnastego roku. Spółka powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym w celu utrzymania stałej wymiany handlowej między P R L a Koreą Północną. Do P R L miała przywozić magnezyt, z kolei do Korei miano transportować polski koks. Firma dysponowała niewielką flotą, składającą się z kilku statków, a jej załogę stanowili wyłącznie Koreańczycy. W ciągu swojej działalności spółka zajmowała się również przewozem między innymi ryżu, cukru i drewna. Mimo oficjalnego celu, jakim była cywilna wymiana handlowa, prawie wszystkie informacje dotyczące przedsiębiorstwa Hopol były tajne. Co więcej, statek należący do firmy Pukchang w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku został skontrolowany przez marynarkę wojenną Sri Lanki pod zarzutem przemytu broni dla tamilskich rebeliantów. Z ostatniego statku, Rio Mong, należącego do spółki, pod koniec działalności w dwa tysiące szesnastym roku usunięto transporter A I S i statek po prostu zniknął. Nie są znane jego dalsze losy. Zbiegło się to z nałożeniem sankcji na tą jednostkę. Całą sprawę działalności spółki okrywa aura tajemnicy i możemy tylko domyślać się jej szczegółów.
Wróćmy jednak do właściwego tematu naszego odcinka, czyli rosyjskiej floty cieni. W jaki sposób wpływa ona na gospodarkę Rosji i finansowanie konfliktu na Ukrainie? Dlaczego Rosja włożyła tyle wysiłku i pieniędzy w stworzenie całej floty pomagającej obchodzić zachodnie sankcje?
Zaczynając od początku, szacuje się, że Rosja zainwestowała około dziesięć miliardów dolarów w rozwinięcie floty cieni, aby utrzymać handel węglowodorami po cenach rynkowych. Chodzi tutaj o mechanizm sankcyjny ustalający pułap cenowy rosyjskiej ropy na poziomie sześćdziesięciu dolarów za baryłkę, który miał ograniczać przychody Kremla. Flota obchodząca sankcje ma za zadanie utrzymać możliwość handlu ropą powyżej tego pułapu i tym sposobem niwelować negatywny wpływ ograniczeń. Aby w pełni zrozumieć skalę oraz wagę omawianego problemu, należy przyjrzeć się liczbom powiązanym z omawianym zjawiskiem. Zgodnie z szacunkami Kijowskiej Szkoły Ekonomii, eksport ropy za pomocą tankowców z rosyjskiej floty cieni nieustannie wzrastał od początku wojny, aby w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku osiągnąć wolumen ponad czterech milionów baryłek ropy dziennie, co przekłada się na siedemdziesiąt procent całkowitego eksportu morskiego Rosji. Działania te były nakierowane także na uzyskanie większej ceny za baryłkę ropy i w samym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wygenerowały prawie dziewięć i pół miliarda dolarów dodatkowego przychodu. Pieniądze te z pewnością pomogły napędzać dalej rosyjską machinę wojenną. Należy jednak podkreślić, że liczby te są tylko szacunkami i rzeczywista skala zjawiska może być dużo większa. Jak wygląda metodologia działania takiej floty? Mówiliśmy sporo o liczbach i założeniach teoretycznych tego procederu, jednak w jaki sposób dokładnie flota cieni jest wykorzystywana?
Sposób działania jednostek floty cieni jest bardzo kompleksowy. Jeżeli chodzi o technikalia, czyli o sam przemyt rosyjskiej ropy, to flota cieni bazuje na transferach ship to ship, czyli transferze płynnego ładunku pomiędzy dwoma lub większą ilością statków na otwartych wodach. Transfery te odbywają się często wielokrotnie, zanim ropa dotrze do miejsca przeznaczenia. Sposób ten pozwala ukryć oryginalne pochodzenie ropy i utrudnia wykrycie. Proces transferu na wodach międzynarodowych pozwala też uniknąć cumowania w portach, gdzie kontrole mogłyby ujawnić rosyjskie pochodzenie ropy lub jej niezgodność z limitem cenowym. Często zdarza się też, że podczas transferów ship to ship ropa z Rosji mieszana jest z ropą z innych krajów, co już totalnie utrudnia wykrycie jej prawdziwego pochodzenia. Transfery tego typu najczęściej dokonywane są w pobliżu ruchliwych szlaków żeglugowych, aby maksymalnie komplikować nadzór i zmniejszyć prawdopodobieństwo kontroli. Dzieje się to najczęściej w okolicach szlaków handlowych wokół Malezji, Morza Śródziemnego, Morza Czarnego lub Morza Azowskiego. Aby transfer się powiódł, jednostki wykorzystują wspomniane wcześniej techniki mające na celu ukrycie tożsamości statku i jego identyfikacji. Mam na myśli odłączanie transponderów A I S, wyłączanie świateł na jednostce, aby uczynić ją niewidoczną w nocy, czy też zmiany nazwy jednostki, numeru I M O albo bandery, aby utrudnić rozpoznanie na morzu. Wyłączenia transponderów A I S zwykle występują, gdy statek podejmuje nielegalną aktywność, na przykład zbliża się do strefy transferu albo wpływa do miejsca, w którym pobiera ropę pochodzącą z Rosji. Po przeprowadzeniu transferu lub zbliżeniu się do portu, statki ponownie włączają swój A I S, udając, że wszystko jest w porządku i tworząc w ten sposób luki w danych śledzenia trasy. Dodatkową metodą, którą warto omówić, jest też spoofing. Polega on na przesyłaniu fałszywych danych dotyczących pozycji statku, prędkości, jego tożsamości czy też własności. Metoda ta umożliwia statkowi powiązanemu z flotą cieni sprawiać wrażenie, że znajduje się w jednym miejscu, podczas gdy w rzeczywistości podejmuje aktywność w zupełnie innym. Jeżeli chodzi o zmiany nazwy statku, to są one częste i występują nagle bez konkretnego powodu. Zgłaszanie tej zmiany jest często pomijane albo celowo opóźniane, zanim trafi do państwa, które wydało banderę i odpowiada za rejestrację tego statku. Utrudnia to kontrolę i wprowadza poważne zamieszanie. Zdarza się też, że statki podszywają się pod inny, zmieniając numer identyfikacji I M O, co już jest całkowitym naruszeniem przepisów prawa morskiego, gdyż numer I M O jest permanentny i niezmienialny przez cały okres eksploatacji jednostki, bez względu na zmianę nazwy, czy właściciela, czy kraju rejestracji. Warto też dodać, że egzekwowanie prawa dotyczącego obowiązku utrzymania pracy transponderów A I S i innych wymogów identyfikacyjnych jednostki leżą głównie po stronie państwa, w którym zarejestrowana jest bandera statku. Niektóre kraje przestrzegają tych przepisów bardzo restrykcyjnie, inne natomiast przymykają oko na blackouty systemów śledzenia czy inne naruszenia przepisów. Rosyjska flota cieni korzysta z bander właśnie takich państw, które cechują się łagodniejszymi standardami regulacyjnymi, zmniejszając ryzyko kar za naruszenie przepisów powiązanych z A I S. Co ciekawe, państwa portowe, co za tym idzie władze portów, w których cumuje statek, mają uprawnienia do egzekwowania tychże przepisów. Jeśli statek wpłynie do portu, a w jego przeszłości występowały przerwy w działaniu lokalizatorów lub istnieje podejrzenie podszywania się pod inne jednostki, władze portowe mogą zatrzymać statek lub nałożyć na niego karę pieniężną, a także przeprowadzić dochodzenie lub uniemożliwić rozładunek towaru. Rosyjskie statki należące do floty cieni za wszelką cenę unikają portów, w których sankcje i wspomniane przepisy są ściśle egzekwowane.
Słyszałem też, że oprócz wykorzystania do handlu węglowodorami, statki floty cieni pełnią też bardziej nieoczywiste funkcje zagrażające bezpieczeństwu. Jakie to zagrożenia?
Tak, jak najbardziej. Flota cieni przez swój zasięg działania wykorzystywana jest też przez Rosjan do szpiegostwa czy sabotażu. Przykładem takich statków jest Eagle S, odpowiedzialny za uszkodzenie podmorskich kabli komunikacyjnych i energetycznych na Bałtyku w Wigilię roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na jego pokładzie znaleziono także urządzenie nadawczo-odbiorcze, które w praktyce pozwalają pełnić mu funkcje szpiegowskie. Bardzo podobny sprzęt odkryto na innym statku powiązanym z flotą, a konkretnie na Swift Sea Rider. Szwedzka marynarka wojenna otwarcie informuje, że jednostki należące do rosyjskiej floty cieni prowadzą obserwację infrastruktury krytycznej i zbierają informacje wywiadowcze. Jak widać, stawka nie tylko tyczy się zysków z handlu węglowodorami, ale także obejmuje dane wywiadowcze i możliwości sabotażu. Jest to istotne zagrożenie bezpieczeństwa. Na początku naszej rozmowy mówiłeś też o zagrożeniu z punktu widzenia ekologicznego. Mógłbyś rozwinąć nieco ten aspekt?
Funkcjonowanie floty samo w sobie jest istotnym zagrożeniem z punktu widzenia środowiska. Stare i wysłużone statki mają większą szansę na ulegnięcie awarii i doprowadzenie do katastrofy morskiej. Ukrywanie swojej pozycji na morzu poprzez wyłączanie świateł może doprowadzić do kolizji i wycieku ropy. Podobnie jak przeładunki ship-to-ship na otwartych akwenach także niosą ryzyko wypadku, w którym ucierpi środowisko. Nie zapominajmy też o wątpliwej jakości ubezpieczeniach lub jego braku w przypadku jednostek floty cieni. Niewystarczające ubezpieczenie lub jego brak może nie być w stanie pokryć skutków potencjalnej katastrofy morskiej, a unikanie regularnych kontroli poprzez zmiany bandery i operowanie w słabiej regulowanych jurysdykcjach sprawia, że stan techniczny jednostek nie jest zweryfikowany, a jednostki nie są należycie konserwowane. Wiadomo też, że sama filozofia działania floty ma na celu maksymalizację zysków, więc niesie koszty absolutnie na każdym aspekcie, od utrzymania sprawności technicznej jednostki, poprzez bezpieczeństwo i jakość zakwaterowania i wynagrodzenia załóg, kończąc na zabezpieczeniu jednostek na okoliczność wypadku lub katastrofy morskiej. Akweny, jakie są zagrożone, to przede wszystkim Morze Bałtyckie, Morze Północne i Morze Śródziemne. Znamy już z historii przykłady, jak bardzo niszczycielski dla środowiska naturalnego może być wyciek ropy oraz jak trudne są potem do likwidacji szkody wynikające z takiej katastrofy. Miejmy nadzieję, że nigdy do tego nie dojdzie.
Zbliżając się do końca, myślę, że warto zadać pytanie, które będzie spinać się klamrą z początkiem naszej rozmowy. W życie wszedł siedemnasty pakiet sankcji Unii Europejskiej, uderzający między innymi we flotę cieni. Sankcjami zostało objętych sto osiemdziesiąt dziewięć statków. Na papierze brzmi to groźnie i wygląda na zdeterminowaną walkę z omawianym zjawiskiem. Jednak czy dopisanie kolejnych jednostek jest w stanie zahamować ten proceder? Zgodnie z wcześniej podanymi liczbami, Rosjanie zarobili prawie dziesięć miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i obsłużyli siedemdziesiąt procent eksportu za pomocą floty cieni, pomimo nałożonych sankcji i obostrzeń. Co więcej, nadal sprzedawali ropę za cenę wyższą niż przyjęty pułap cenowy sześćdziesiąt dolarów za baryłkę. Jakie realne działania powinny zostać podjęte, aby rozbić ten proceder i odciąć Kreml od tego strumienia dochodów?
Eksperci wskazują tutaj kilka istotnych zmian, z którymi się w pełni zgadzam. Głośno mówi się o obniżeniu pułapu cenowego do jakichś dwudziestu pięciu do trzydziestu dolarów za baryłkę rosyjskiej ropy. Kwota ta będzie zbliżona do realnych kosztów wydobycia ponoszonych przez Moskwę i dopiero ma szansę realnie zdusić zyski z eksportu. Negocjacje w tej sprawie zapowiadała Komisja Europejska przy okazji ogłoszenia siedemnastego pakietu sankcji. Pamiętajmy tutaj, że część państw Unii, która czerpie istotne dochody z handlu morskiego, była mocno przeciwna pułapowi cenowemu na wysokości sześćdziesięciu dolarów ustalonego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wskazuje to na wewnętrzne podziały i brak wspólnego interesu w wygaszaniu zarobków Moskwy, więc na potencjalne zmiany zdecydowanie będziemy musieli jeszcze poczekać. Na pewno sankcjami powinny też zostać objęte podmioty wspierające cały proceder, czyli firmy rekrutujące załogi oraz obsługujące i zaopatrujące flotę cieni. Konsekwencje powinny też ponieść państwa rejestrujące statki i użyczające im bandery, które w sposób jawny nie egzekwują właściwie przepisów prawa morskiego i de facto umożliwiają operowanie flocie. Należy też zdecydowanie wzmocnić współpracę wszystkich zainteresowanych państw Zachodu, aby poprawić ochronę zagrożonych akwenów pod kątem zagrożeń środowiskowych związanych z wyciekiem ropy, a także działań kontrwywiadowczych i ochrony przed sabotażem i szpiegostwem. Przecinane podmorskie kable czy wybuchające gazociągi to już nie tylko political fiction, tylko nowy, niebezpieczny krajobraz Europy.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Finanse od drugiej strony. Jeżeli podobał Wam się odcinek oraz tematyka w nim omawiana, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, pozostawić lajka i skomentować nasz film. W następnym odcinku wyjaśnimy, co wspólnego ma Wilk z Wall Street, Leonardo DiCaprio oraz defraudacja pieniędzy z malezyjskiego funduszu państwowego. Do usłyszenia w następnym podcaście Finanse od drugiej strony. Mówił do Was Paweł Wiliński
I Szymon Matczak.